Rozgrzewka. Ławeczka. Można zmniejszać. Parę serii po 5, po 10 powtórzeń. Jedziemy. Już czuję. 7. 7. Można inaczej. Niepotrzebnie wstawałem. Ok. Następna seria, tylko mówię odpoczynek. Można teraz tak. Na boki. Fajnie granie. I jedziemy z koksem. Super jesteście. 2. Potem wiadomo, przerwa. Teraz mam coś takiego. Też. Tu jest podwyższenie, można zmniejszyć, zwiększyć. To jest takie podania. I można teraz jeszcze tak. I też po parę serii. Proste, prawda? Ale ja już... I jedziemy. Pamiętajcie o oddechu. Tu można więcej powtórzeń zrobić, bo tutaj jest trudniej. Tak to wyglądało. Potem wiadomo, rozluźnienie. Można parę skłonów. Szejki. Dawaj. Odstawiamy. Kto nie ma ławeczki, można czy pod fotel, czy pod łóżko. Ja tu mam taki tapczan. Można również w ten sposób. Podstawiamy nogi i jedziemy. Można rączki za głowę. Tak można. Bardziej zaawansowani można bez.
Kto jest byku, można sobie dodać obciążenie złote i jedziemy. Proste? Proste, jak bajka. To jest tak. Wtedy wiadomo. Rozluźnienie i powtarzamy. Ławeczka. Taki Spider-Man tak zwany, swing. I pod łóżkiem. I co jeszcze? I tak mówię, 15 minut dziennie, a zobaczycie, że kaloryfery będą. Może jeszcze raz powtórzę. Dla Was.